Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, 2 czerwca, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to umiarkowanie. W tej talii, a jesteśmy w talii Margarete Petersen Tarot, to jest pośredniczka, tak ja sobie to tłumaczę. Karta umiarkowanie przede wszystkim nawiązuje i przypomina nam, aby danego dnia wykazać się cierpliwością. Przemiana, a szczególnie ta wewnętrzna przemiana, której dotyczy ta karta, zanim zamanifestuje się w świecie zewnętrznym, wymaga cierpliwości. To jest, nie lubię tego słowa, bo perfekcjonizm też nas czasami dobija, ale to jest dążenie do perfekcji. To jest ten czas i proces, alchemiczny proces w tym przypadku, który wymaga czasu. To domykanie pewnych starych spraw, to domykanie pewnego etapu w naszym życiu wymaga czasu. I nawet jeżeli jest to pozytywna zmiana, to ona również wymaga od nas pracy, czasu, cierpliwości, takiego właśnie spokojnego podejścia. Szczególnie jeżeli chcemy się oderwać od jakichś starych wzorców, od czegoś, co chcemy po prostu zmienić. I nawet nie gwałtownie, tylko właśnie w taki łagodny, najpierw wewnętrzny sposób. W tej karcie to również musimy pamiętać o tym, że to jest czasami odłożenie w czasie. I to odłożenie w czasie w tym przypadku wcale nie musi być złe. Natomiast w takim nawet nie negatywnym, tylko trudnym aspekcie, coś, co może być wyzwaniem, jeżeli będziemy coś przyspieszać, to będzie właśnie tak zwany konflikt interesów. Coś będziemy próbować na siłę ze sobą połączyć. Przecież w karcie umiarkowanie łączymy ogień i wodę. Dlatego tu jest potrzebna cierpliwość, dlatego tu jest potrzebna łagodność. W przeciwnym razie ta para nigdy nie powstanie, tylko zdławi się wszystko. W tym tarocie, a jak już wspomniałam, jesteśmy w tarocie Margarete Petersen, ona napisała taki, do każdej karty Wielkich Arkanów ona pisze, jest podany taki mały poemat. Ja spróbuję go przytoczyć. Jesteś ogniem i wodą. Jesteś kosmiczną miksturą. To tak jakby pośredniczyć pomiędzy królestwem zewnętrznym, a tym naszym osobistym, wewnętrznym na przykład. Ta karta też często odnosi się do tych 7 punktów, które mamy w sobie, czy w naszym ciele. Jakby zamiana tych 7 punktów na 7 mądrości w naszym życiu. I to jest takie, jakby tak coraz, coraz czasami głębiej to rozumiemy. I być może dziś będzie choćby jeden aspekt, który zrozumiemy odrobinę głębiej.
To tak jakbyś oczyszczona, bo ta karta ma numer 14, stoisz pomiędzy śmiercią i diabłem. Tak? To jest taki, który reprezentują wiedzę i doświadczenie. Tak? To musisz tutaj w tej karcie dzisiejszego dnia właśnie będziemy to próbować połączyć. I nawet nie tyle, że ma się nam to udać dzisiaj wybitnie od początku do końca, ale takie zrozumienie i zaakceptowanie tego procesu, alchemicznego procesu jest bardzo ważne. Jesteśmy naczyniem, tak? Musimy do tego też podchodzić, że jesteśmy naczyniem i treścią ciągle zmieniającym się przepływem siły życiowej. I to jest chyba takie piękne. Ona bardzo poetycko w tym tarocie się odnosi, ale to jest też taka szczególna talia i ona bardzo zachęca do takiej wewnętrznej pracy. Ale nawet spróbuję to wyostrzyć, przyjrzyjcie się. To jest naprawdę cudowna karta, która oznacza taki symbol cierpliwości, takie przypomnienie, że pewne procesy wymagają po prostu czasu. I mam nadzieję, że dzisiaj damy sobie odrobinę tego czasu, żeby cierpliwie podejść do tej wewnętrznej przemiany, która zaczyna być może w nas zachodzić. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.